Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Zeciakowa, tym razem z e, moim kuzynem oraz e, panem Henderem.
E,
E, robimy, bo ja, ja pragnę, pragnę mieć na tym serwerze białego lisa, no nie? Bo
tak.
Ja też.
biały lis to jest w sensie coś takiego super, super za- rzadkiego, nieosiągalnego. I dlatego zrobiłem wyprawę po białe lisy. E, kordy jesteśmy z tysiąc pewnie kratek. Od, e, i leć teraz na zero zero.
Od
Musimy polecieć.
Oczywiście zostawiajcie łapeczki.
E, czekaj, musimy...
Żeby nie... Zostawcie dzwonka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
E, powiedzcie, bo mi się to nie nagrało.
Zostawcie suba, lajka oraz dzwonka.
Czekajcie, ja tutaj niszczę. Ma ktoś łopatę?
Ja mam, ja mam bardzo.
E, mam nadzieję, że to się nie nagrało, bo ja to chciałem właśnie powiedzieć. To...
Szymon, przejeżdżaj.
Okej, chodźcie, lecimy dalej.
Jadę.
E, w sensie pan Hendery dołączył do... Nikuś, e, w sensie jest koło mnie braciszek i on mi puka tak trochę w monitor. Tu jest lodowy biom. Ej, wiecie co? Już dalej musimy chyba na piechtę iść.
Na razie mam co gadać.
E,
Chodźcie, dalej będzie trzeba na pieszo już.
to smycze trzeba, smycze. Ja jestem na kreatywie cały czas. To smycze.
Jak na creative? Chodź. Lis jeden. Lis dwa. Nikuś! O. Dobra, i lecimy teraz już na piechtę. Czekaj.
Łódki weź.
Ej, łódki możecie zabrać jak coś.
A, do...
Dawaj łódki.
Poczekajcie, bo...
Zobaczymy się, jak już będziemy trochę bliżej. E, dobra, jesteśmy już... Bo my się zorientowaliśmy, że płynęliśmy trochę nie w tą stronkę. Ej, lis!
Czekaj, założę.
Lis się zgubił! Panie Lisku!
Zmieniaj pogodę.
O, bo lis się... Lis by nam uciekł. Do, dobra, e, a bez shaderów gram... E, popilnujcie lisów, jak coś macie dwie liny, pilnujcie ich, ja shadery włączę.
Weź sobie linę do ręki w razie czego.
Patrzcie na lisy. Ej, zombie atakuje gdzieś, słyszałem.
Dobra, ja już go zabiłem.
Adaś, uważaj.
Czemu?
Nie masz zbrojki. Jak siebie uderzę, to wiesz.
Ja mam miecz nederytowy, nie martw się.
Dobra.
Okej, dobra, idziemy dalej. Ja na F pięć.
A ty masz to...
Zobaczymy się, jak będziemy troszkę, no troszkę bliżej. E, jak coś, to niech ktoś idzie z tyłu i patrzy, czy lisy idą za nami, nie?
Jasne.
Ja włączę
O nie, lis uciekł! Ej, gonić! Gonić!
Ja go... go...
Goń go, goń go, goń go, goń go! Panie lisku! Panie lisie!
Henderła... A masz smycz...
Ej, bo drugi uciekł! Ty! Ty, drugi lis uciekł!
O, Hender...
Łapać lisy!
Utracono połączenie! Szymon nagrywa to?
Nagrywa się! Łap się lis! Lisie! Nie! Nie! Mam jednego, mam jednego, wyłapcie drugiego, macie smyczki.
Hendery ma drugiego. Adaś ma drugiego, Hendery ma drugiego lisa.
jest pod kontrolą.
Macie go? Macie drugiego?
Nie, płotek stworzyć, Hendery musi go na...
Hendery, masz go?
Mam.
Masz na lince go już?
Mam.
Okej, dobra, to chodźcie, idziemy dalej.
To po prostu pilnuj.
Tylko weźcie na F pięć, Borys, pilnuj. Chodźcie za mną.
Dobra, tylko jakby...
Zobaczymy się później. Ej, kolejna była... Wy, nie, wy naprawdę nie umiecie pilnować tych lisów.
Ja, ja umiałem, tylko że musiałem coś powiedzieć komuś.
Jest wioska, Szymon, tam jest wioska.
Oto, o, wioska, wioska, fajnie.
Tak? Nagrywa?
E, chodźcie, zrabuję, tak, nagrywam, e, chodźcie, zobaczymy, co tam mają ciekawego. Coś może pokradniemy im. Kolejna część wyprawy z lisami. Kto tam drewno ścina?
Ja? Bo zrobię trzeciemu
Ja robię weather clear, zróbcie time. O nie, jesteśmy znów na tym biomie. Uuu, jak ja nie lubię tego biomu. Na lisy jest... Po prostu tu są te króliczki i co chwilę lisy nam uciekały na tym biomie. Na pustyni, bo na pustyni te król... E, jak widzicie króliki, zabijajcie od razu.
albo kaktusy.
Czy to już jest ta pustynia bez tych?
Gdzie?
Szymon, nie wiem, czy to nie jest ta...
O, już jesteśmy... Boże.
O nie, podobijam może, choć te króliki.
Tak, pozabijaj je. O nie, lis!
Jakbyśmy mieli ko... O, poszło. Się?
Lis! Lisek! Boże, ja nie mam co jeść.
Ja mam trochę bewsztyków, zaraz dam.
Czekaj, ja...
Mam!
Masz go? Ja jem już rotten flesze.
Borys, mam je- jedną łódkę.
Masz jedzonko, masz jedzonko, Szymon.
Y, Borys, ja mam jedną łódkę.
E, dobra, to rzuć.
E, dajcie jedzonko, bo ja nie mam
Tam z tobą.
Szymon, no, wrzucam ci jedzonko.
jedzonka już.
Dobra, idźcie powoli już do tej naszej.
Wiem, idziemy powoli właśnie.
A ja, oczy... ja oczyszczę sobie.
Dajcie, o, jedzonko.
To nie jest baza.
Chodźcie, idziemy z tymi lisami, bo już mnie... Naprawdę przez te lisy to humor mam, mi się popsuł, naprawdę humor. Mam nadzieję, że to się nagrywa, bo miałbym...
Uciekł!
To go złap.
No, łapię go.
Bo w tej nie, bo on, oni
Bo te lisy nie nadążają, idziesz...
Ja mam tego lisa, mam.
nas, nas wy...
Oj, oj, idzie z nami. Idziesz, idziesz lisek, lisuś, lisuś. Mhm. Ja chyba, ja chyba już mam imię dla jednego z lisów, ten.
Adam, jak jakby
Jak?
E, kurka i... E, bo jeden widzę, jeden widzę na kury atakuje, a drugi, mm, a drugi króliki.
ja walę znowu,
Więc będzie kurka i królik.
to jeden będzie miał na imię Kura.
Tak, właśnie będzie kurka i królik.
Szymon, chodź do mnie, ten lis, bo ty go weźmiesz i będzie...
A gdzie ty jesteś?
E, tam przy pustyni, gdzie jest dużo królików. O, widzę wasze niki, chodź. Wi- Adasia widzę. O, chodź, weź te, tutaj, tutaj. Gdzie ten lis? O.
Boże, ale ten lis ma jakimś, nie wiem, A D H D. Tak się rusza, jakby nie wiem.
Lisa ode mnie, ja nie wy...
To chodź, idź z nami, ja go zaraz wezmę.
Musisz na górę się wspiąć.
Ja naprawdę nie...
One powoli idą, no chodź. Mój już chodzi za mną normalnie, nie? Ale będzie ten, króliki.
Kurde, uciekł. Szymon, złap go!
A wy os... Te listy.
Boże, mi też uciekł. Weźcie, idźmy normalnie, a nie co chwilę musimy łapać lisy. Weźcie, złapcie normalnie i chodźcie, a nie co chwilę.
No.
Chodź, chodź, lis, lis. O, mam go. Macie już tamtego?
I jeszcze jest ten trz- drugi.
No, mamy go na...
Bo mamy do przejścia jeszcze sześćset kratek, a dalej...
Ma. Nie wytrzymam, Szymon.
No Boże! Nie mogę przyjść, bo muszę mój, mojego złapać też, no.
Ja... No, zaralina pęknie i...
Ja mam pięćdziesiąt linek, mogę dać wam.
Ja mam czwartą. Mam cztery.
Kendery, pilnuj. Dobra, Adam teraz.
Nagry... Nagrywasz jeszcze?
Tak, nagrywam. Chodź ta li... Chodźcie lisy, dobra. Zobaczymy się, jak będziemy już blisko.
Ty już odcinek.
Dobrze, jesteśmy już, widzowie. Przybyłem, ostatnia prosta z białym. Niestety jeden nam dednął, ale jakoś go może przyprowadzimy później. Dobra, chodź, to już jest ostatnia prosta.
Tylko tutaj, żeby upadku nie dostał. Uważaj, żeby tu damage'a nie dostał.
Tym się zajmiemy, zajmij się tym, Adam. Jest woda?
Jest woda, uważaj.
O, jest już! Możesz wodę za...
Poczekaj, bo nie mam czym. O.
Dobra, jest.
Dobra, dawaj, puszczaj go z...
Próbuj roz...
Trzymaj borówki, ja mam borówki.
Daj boróweczkę.
Trzymaj.
Ah, uroczyste rozmnażenie naszego. To będzie pan królik, no.
No dawaj, rozmnażaj go z tym. O, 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 co wyszło?
Nie da się.
Za...
Dawaj. Z...
Zawiodłem się. Chodź ty.
Da...
Będę próbował go rozmnażać, jak będzie się dało. Uff.
Aż koń...
Przyprowadź mi kolejnego. No jakbyś mi go przyprowadził, naprawdę zapłacę dużo emsów.
No dobra, skończyłeś już cięcie, czy jeszcze?
Cięcie, papa. Pa.
Ty wiesz, co ci powiem? Moja zb...
Co popisy?
Nie ma białego lisa, bo ci rozwali go.
No weź, najlepiej sera i... Ale nie dawaj mu okna.
Zróbcie timeset keyword.
Zrób coś.
Time set day. Co to nie wskoczyło?
No jeszcze raz. Bo ty tylko time set.
Time set day.
I weather.
Wiem o tym.
Chcesz walczyć?
Ja? Chętnie.
Nie, to jak serek.
Weź go zbanuj.
Jakiś masz problem?
Będzie...
Dzień dobry.
Weź.
To dawaj z nim, to dawaj z nim, ja ci powiem.
Pokaż.
Nie pokazuj mu.
Dawaj bana Deriakterowi. No bo ja naprawdę.
On mi zabije najpewniej.
No to zbanuj go, go i nie będzie.
Napisz mu, że dziesięć razy go...
No najlepiej zbanować. Się ban Deriakter.
Serio?
Ty, a wi- te, Szymon, a jak z...
Ale się boi.
Zbanuj.
Perełkuje. Wyszedł z serwera, ale się boi. Nawet by nie, by nie, by nie poszedł na P V P.
Ej, teraz mamy y, to, że...
Banuj tego Deriaksera, no no.
Szymon, a jak teraz dasz mnie, to exp stanie?
Tak, bo mamy keep inventory.
Bardzo super, bo ja mam czterdziesty drugi level. Ej, y, wiesz co ja by zrobię? Ja, to jest moja porada. Zniszczę i bym z- ustawił sprint albo wysoki skok, bo...
Biały lisek!
Co?
Biały lisek się urodził! Uuu! <laughs>
Nie gadaj, pokaż
Ale kozak! Już są dwa! <laughs> Ale supio, o Boże!
go! No, pokaż go.
<laughs> Tutaj jest, chodź, w jaskini wszedł, zobacz, czekaj, tu jest...
Szymon, weź.
Chodźmy, chodźcie, czekajcie, wykopię wam tu.
Tu jest duży lisek. A...
Tu się plącze. Chodź, zobacz go.
Widzę go!
Tu jest!
Shit!
Nie.
Mogę, kurde.
Mówiłem, że się zrodzi nam.
Szymon, no ale ja...
O, tu jest, tu jest, koło mnie jest, tu chodzi, patrz, tu.
Widziałem go. Widziałem go, widziałem, widziałem, widziałem.
Ale super! Aaa!
Ale super.
O nie, o nie, kilo wdropłem. <laughs> Moje liski. Teraz już mogę sobie je rozmnażać normalnie. I dam, tem, dam temu małemu dużo boróweczek, gdzie ty jesteś.
A później nie kupić.
Mały, ej.
A później kupić?
Ale on lata jak jakiś popinder, jak jakiś, nie wiem, jakby miał...
Nie kupić, Szymon, może mogę później go...
Nie, ja chcę na razie dwa mieć, żeby sobie móc je w spokoju roztagować, żeby...
Tak, wiem, ale później.
Później tak, później ci sprzedam na pewno. Jak ktoś chce ku...
Za ile?
E, stak zło... E, za małego sta... Za małego półtorej staka złota, czyli jeden i pół staka, za dużego jeden stak.
To dużego biorę, bo jak ja, ja duży... Wodę zawsze pojedę.
Tylko, tylko ja sprzedaję każdemu po jednym lisie, nie po dwa.
To później mi nie sprzedasz drugiego? Przecież my kuzynami jesteśmy. Powinny.
W sensie sprzedam, ale będziesz, żeby móc je rozmnożyć, będziesz musiał do mnie przyjść, ja ci w tym pomogę. W sensie, że wiesz, że to było lisk, liski z rodowodem, no nie? Ale ciekawy odcinek mamy.
Mogę zniszczyć te szybkie kopanie,
Nie, zostaw!
ale te szybkie kopanie nic nie daje, bo my nie kopiemy.
Był tam Deri... Deriakser ma
Kurde!
Gdzie on jest?
On wlazł do mojego domu.
Banuj tego Deriaksera na zawsze. Nie bawi. Zo- zaraz zobaczę mój domek i...
Weszedł do mojego domu. Normalnie.
Weź go zbanuj.
Poczekajcie, zobaczymy.
Zbanujesz go no prosto.
No chodź!
Ja?
Nie, Deriakser niech przyjdzie, bo widzę, on jest jakiś ciemny.
Łuku, a tam z łuku dawaj go.
Nie będziemy go rozwalać, bo się jeszcze bardziej roz...
Zobacz jaki.
Ty!
Co tam?
Wali mnie z łuku.
No to weź go
Ej,
Na,
zbanuj.
pomogę ci.
na klepę? Chcesz Deriakserek?
Bota, bota. Dawaj, we dwóch na niego, dawaj. Jak chcesz, to ten. To dawaj.
Który on jest? Ten, co się pali?
Tak. Daria.
Perełkuje się zasra... Boże. Miałem, to ma być family friendly, ale się perełkuje.
Ej, już.
Zabiłeś mnie!
Cię?
Mondralo. Mnie!
Tak. No to Borys powiedział, że ty jesteś tym, co się pali.
<laughs> Ale chociaż mam głód nowy.
O, no to ciesz się.
To chociaż fajne. E, Pumba, weź jak coś, Deriaksera.
Roz, rozwalić? No. E, T, P do niego i zaraz będzie mak.
Nie, nie tepaj się.
Patrz na mnie. I już, Szymon, już. On się roz...
Boże, nie miałeś go zajść. Ja chciałem się dowiedzieć, czego on chciał.
No powiedział, żebym go rozwalił.
No ale...
Go rozwalił, to już. Napiszę mu to.
Boże. Najbardziej nieogarnięty odcinek ever. Zostawcie łapkę w górę.
No, zostawiajcie łapeczki w dzwonkiem i bądź na bieżąco serii.
Boże, perełkuje się za... Mm.
No to tepnij się do niego. A, wyszedł.
Dobra. Niech wyjdzie, ale ważne, że mamy te białe liski dwa i mogę sobie je rozmnożyć.
Najlepiej...
To już jest największy sukces świata, nie?
Ale jak ciebie... Szymon, ale jak ciebie nie będzie na serwerze...
To możesz ty je rozmnażać.
Ale serwer zamknięty będzie wtedy.
Tak, ale Szymon... I może ci w tym wejść rozwalić, bo zobaczę, że...
Oh, dobrze, zostawcie łapeczkę w górę.
Się martwię.
Oczywiście w górę, no bo nie w dół.
O, weszedł do gry, dawaj, zobacz, co robi. Bo...
Nie, nie, dobra.
I oczywiście subskrypcja.
Zostawcie łapeczkę w górę. Możecie zostawić też subika, dzwoneczek, oczywiście, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. I możecie, jakby ktoś chciał, możecie wymyślić jakieś imię dla lisków naszych. Chociaż jak nie będzie ciekawych imion, to nazwę je po prostu... E, e, nazwę je po prostu ten.
T N T! T N T Deriakser! A nie.
To, to, to by creeper wybuchł. On weszedł do gry. Dawaj, tepaj się do niego.
Czekaj, kończę odcinek, papa.
Bitch, I'm the goof like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.